Polityka przy kawie. Małgorzata Serafin, witam Państwa. W naszym studiu kandydat na prezydenta Grzegorz Braun. Dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Nocne wilki to miłośnicy jazdy na motocyklach, czy, jak mówią niektórzy, gang Putina?
Proszę pani, to naprawdę kwestia marginalna i nie zajmujmy cennego czasu tego programu, do którego państwo mnie tu z obowiązku zaprosiliście, takimi głupstwami. W Polsce ciągle jeszcze żyje trzydzieści parę milionów ludzi, chociaż władza ludowa przepłoszyła stąd Polaków milionami. Tutaj w telewizji kłamiecie, że to może dwa miliony wyjechały. W gruncie rzeczy wyjechało Polaków, może nawet i osiem, jak pisze jedna niemiecka gazeta. I to są problemy, o których warto rozmawiać.
Czyli ten przejazd nocnych wilków przez Polskę to jest głupota, to jest temat nie, nieistotny?
Proszę pani, jest to ewidentnie prowokacja i temat zastępczy, no ale Telewizja Polska S A, telewizja reżimowa zwana dla zmylenia przeciwnika, to jest narodu telewizją publiczną, specjalizuje się w tematach zastępczych. To, to typowe na tej antenie.
Ale panie Grzegorzu, pytam pana o to, o czym e, rozmawiają ludzie, o tym, o to, o czym rozmawiają politycy w wielu programach.
O, jednak będziemy ciągnąć ten temat, to ja wobec tego wrzucę mój temat. Jest taka bardzo pożyteczna książka, którą polecam państwu. Proszę zrobić zbliżenie na mnie, proszę nie uciekać kamerą. Wojciech Sumliński, Niebezpieczne związki Bronisława Komorowskiego. Pytajcie państwo o tę książkę w księgarniach, pytajcie, szukajcie w internecie. To bardzo cenna pozycja.
Ale nie możemy, nie możemy jej reklamować, to jest program publicystyczny, więc nie możemy jej reklamować, już pan o niej powiedział.
Wiele się z niej można, wiele się z niej można. To jest element mojego programu wyborczego i w związku z tym, tak, i w związku z tym bardzo proszę tolerować ją tutaj przez ten kwadransik.
To jest w pańskim programie wyborczym ta, ta książka, czy, czy związki Bronisława Komorowskiego?
To jest książka, która opowiada o poważnym temacie, o tym, że człowiek, który pełni obowiązki głowy państwa, ten człowiek reprezentuje tutaj obce interesy. Ten człowiek, Bronisław Komorowski, prezydent, rezydent, całym swoim życiem zaświadcza swoją lojalność, swoją lojalność, ale procesy mnie lubią, proszę pani, tutaj moje preferencje nie mają nic do rzeczy.
Pan lubi procesy? Lubi pan procesy sądowe? Dobrze, wróćmy, wróćmy do kwestii, które leżą w gestii prezydenta, jeżeli chodzi o konstytucję.
Kwestia, kwestia współpracy Bronisława Komorowskiego, jego, jego kooperacji z wojskowymi służbami informacyjnymi, kwestia tych wszystkich uprzejmości, które ludziom tych służb wyświadczył.
Mógłby pan odpowiadać na moje pytania? Jeżeli ktoś ma ochotę, książkę przeczyta. Przejdźmy do programu.
Więc jeszcze raz rekomendujemy Wojciech Sumliński, Niebezpieczne związki Bronisława Komorowskiego.
Myślę, że widzowie chcieliby poznać pana pogląd na wiele spraw.
Polecam państwu serdecznie.
To wróćmy do, do kwestii, którymi, za które odpowiada prezydent, czyli polityka zagraniczna. Jednym z pańskich postulatów, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, jest wyjście z Unii Europejskiej. Dlaczego?
Proszę pani, Unia Europejska, którą ja nazywam raczej eurokołchozem, jest narzędziem realizacji niemieckiej racji stanu na kontynencie europejskim i także w świecie. Niemcy zagwarantowali sobie prawo kontrasygnaty dla wszystkich praw stanowionych w eurokołchozie. My takiej gwarancji nie stworzyliśmy. I w związku z tym Niemcy, wpływając na prawo eurokołchozu, wpływają bezpośrednio na naszą politykę wewnętrzną, politykę monetarną i tak dalej, i tak dalej.
Czyli byłby pan gotów zrezygnować z korzyści płynących do nas z Unii Europejskiej pod postacią gigantycznych finansów?
Nie ma... Proszę pani, proszę pani, jeśli idzie o korzyści, jeśli idzie o korzyści, odpowiadam tak jak Andrzej Hrabia Zamoyski w dziewiętnastym wieku, brać, nie kwitować. Natomiast w każdym z tych miejsc, w których jest napisane, co to tam wybudowali z funduszy Unii Europejskiej, ja po prostu bardzo proszę tylko dopisać, Unia Europejska jest finansowana z funduszy Polaków, ponieważ to my wpłacamy do eurokołchozu hałdę pieniędzy corocznie i trzeba by to wreszcie porządnie podliczyć.
No tak, ale składają się wszystkie kraje.
Procedura...
Póki co Polska jest tym największym beneficjentem. Co prawda to już jest ostatni, ostatni budżet tak wysoki.
Proszę pani, to pani tak twierdzi, tak, tak twierdzą, tak twierdzą propagandyści, którzy najczęściej, najczęściej goszczą w, na ekranach telewizji głównego nurtu w post-P R L-u.
Jestem propagandystką, pana zdaniem?
Ja się z tą opinią nie zgadzam, no i po prostu wymieniajmy argumenty.
Dobrze, to jeszcze jedna kwestia związana z Unią Europejską. Szczyt Unia Europejska-Ukraina. Szef Rady Europejskiej Donald Tusk mówił o tym, żeby pozbawić się złudzeń, że pojawi się coś takiego jak misja pokojowa na Ukrainie. Jakie pana zdaniem powinniśmy my, jako Polska, mieć stanowisko wobec tego konfliktu na Ukrainie?
Proszę pani, proszę pani, pilnie zadeklarować neutralność.
Co to znaczy?
Pilnie zadeklarować neutralność. Neutralność to oczywiście nie znaczy kapitulacja, to nie znaczy wasalizacja. Zbroić się po zęby, ale do wojny nie iść. Państwo polskie istnieje tak dalece problematycznie, że wyprowadzanie jakichkolwiek sił poza granice tego państwa może się skończyć tylko tragicznie dla nas. Bardziej pomożemy naszym bliźnim, także i rodakom na Ukrainie.
Ale ta neutralność to jest nieobecność w rozmowach, w negocjacjach.
Nie, proszę pani, nieobecność to właśnie teraz mamy. Teraz, kiedy Komorowski, Tusk, Kopacz, Sikorski i inni zdrajcy stanu decydują o polskiej polityce zagranicznej, nas nie ma. Na rozmowach w Mińsku nas nie było. Moje hasło na wojnę ukraińską: więcej firm spedycyjnych, mniej korpusów ekspedycyjnych.
Powiedział pan zbroić się po zęby, czyli jeszcze, um,
Tak, proszę pani, broń niekonwencjonalna dla Wojska Polskiego.
czyli jeszcze zwiększyć finansowanie armii, pana zdaniem?
To jest perspektywa. Zdecydowanie.
Do ilu procent P K B?
Budżet, o proszę pani, trzy to będzie takie minimum, absolutne minimum. Kiedy będzie to możliwe? No wtedy, kiedy władza ludowa przestanie się zajmować głupotami, kiedy przestaniemy wydawać pieniądze na przykład na filmy, które reklamują w świecie Polaków jako zbrodniarzy i rabusiów, morderców Żydów. Takie filmy funduje władza warszawska, której nie nazywam Polską z poczucia patriotyzmu.
Wróćmy do, do finansowania armii. Teraz obecnie jest to dwa procent P K B. Pana zdaniem to jest za mało, czyli trzy procent.
Tak, proszę pani. Tak, proszę pani. W dodatku towarzyszy temu Polityka zakupowa, której ja nie akceptuję, to jest polityka zakupowa niezdeterminowana rozeznaniem realnym sytuacji geopolitycznej Polski. To jest polityka zakupowa, która jest wypadkową nacisków, wpływów, lobbingu.
Czyli pana zdaniem nie robić zakupów za granicą, tylko wspierać...
Proszę słuchać. Nie, proszę pani, pani nie słucha mnie, pani nie słucha mnie, i, a jeśli pani słucha, to nie ze zrozumieniem.
Słucham.
Mówię, nie taka polityka zakupowa, która nie zapewnia Wojsku Polskiemu realnego potencjału odstraszania. Cały ten program, ta tak zwana tarcza antyrakietowa Wisła, to jest tylko sposób na to, żeby przyjaciele pana prezydenta, rezydenta Komorowskiego z wojskowych służb informacyjnych mogli wyciągnąć jeszcze więcej pieniędzy z kieszeni polskich podatników. To jest pic na wodę, fotomontaż. Co ta tarcza antyrakietowa przykryje? No może budynki użyteczności publicznej tutaj w Warszawie. Co z tego będą mieli Polacy w Suwałkach? No nawet bliżej w Siedlcach?
To jaki sprzęt dla polskiej armii?
Nie przypuszczam. Proszę pani, docelowo, bardzo proszę, docelowo broń jądrowa. Tak, to jest potrzebne polskiej armii, o to trzeba się starać, nie trzeba tego owijać w bawełnę. Polska nie będzie bezpieczna tak długo, jak długo Wojsko Polskie i głowa państwa polskiego nie będzie dysponować.
Czyli nie wierzy pan w sojusze?
Proszę pani, ja bardzo wierzę w interesy, ja bardzo wierzę w dobre interesy. Sojusze to jest wielkie słowo. Właśnie dzisiaj podobno mamy wielu sojuszników, tylko że oni wszyscy nas, jak to mówi postać, wie pani, w jednym moim ulubionym filmie, oni nas rżną na kasie. I to jest bardzo nieprzyjemne. Musimy dopłacać do sojuszy, więc to nie są żadne sojusze. Roszczenia żydowskie wysuwane wobec Polski w ostatnich kilkunastu latach już coraz bardziej bezczelnie, te roszczenia niestety nie spotykają się z właściwym odporem ze strony rządu.
To już zamykając temat obronności.
A pani nie chce słuchać o roszczeniach żydowskich i to w ogóle nie jest temat, który by się przebijał z tego ekranu.
Nie, słucham, tylko... Słucham, ale ja pytam pana o obronność i o finansowanie polskiej armii i o jej liczebność chciałam zapytać.
A to jest właśnie kwestia obronności. To właśnie, to właśnie jest, no dzisiaj pani świetnie wie, że została ta armia zredukowana do jakichś śmiesznych trzydziestu tysięcy żołnierzy.
Czyli jest pan za przywróceniem poboru?
Ja jestem, proszę pani, za tym, żeby dobrzy żołnierze, którzy osiągnęli wysokie kwalifikacje, nie byli puszczani do domu, żeby nie był marnowany ten potencjał, który Wojsko Polskie ciągle jeszcze stanowi. Ale politycy pokroju Bronisława Komorowskiego zrobili wszystko, żeby tę armię zdemontować. A politycy w rodzaju Ewy Kopacz, Donalda Tuska robią wszystko, żeby skompromitować i armię, i państwo. I kwestia roszczeń żydowskich, proszę pani, wrócę do tego tematu, jest tu kluczowa, bo jeśli mówimy, jeśli mówimy o podatkach, o budżecie, no to właśnie trzeba zauważyć, to jest ta kwestia, proszę pani, kwestia finansowa.
A ja pozwolę sobie porozmawiać o podatkach, bo zostało nam jeszcze kilka kwestii, a zostało nam kilka minut do końca zaledwie.
Roszczenia żydowskie wysunięte jeszcze w latach dziewięćdziesiątych Wycenione na sumę sześćdziesięciu paru miliardów dolarów. To wówczas była dwukrotność deficytu budżetowego państwa polskiego. Otóż od paru lat, chociaż nie mówicie o tym w telewizji polskiej, nie tylko diaspora żydowska, nie tylko cwani adwokaci ze wschodniego wybrzeża amerykańskiego, ale także państwo żydowskie położone w Palestynie wysuwa te roszczenia względem Polski. I prezydent, rezydent Komorowski, jak dowiedzieliśmy się dzięki przeciekom z administracji amerykańskiej, nosił się z zamiarem sprzedaży lasów państwowych po to, żeby spłacić te roszczenia.
Jaka jest pana propozycja? Jaka jest pana propozycja w dziedzinie podatków? Chce je pan uprościć, zlikwidować, od nowa stworzyć?
Proszę pani, jestem, proszę państwa, wolnościowcem jestem, a zatem rzecz oczywista, podatki niskie, uproszczone. Jeśli państwo przestanie zajmować się bzdurami, a skupi się na swojej istocie.
Co to znaczy niskie, uproszczone? Jak niskie?
Proszę pani, rzeczywiście w tym programie cała moja wizja polityki podatkowej nie może być wyłożona. Jeśli zaprosicie mnie państwo tutaj na następny kwadransik, bardzo chętnie powiem o tym więcej.
Mówi pan o podatku pogłównym.
Powiadam tylko hasłowo, bo jesteśmy w kampanii wyborczej.
W jakiej...
Powiem dość wyzysku fiskalnego i precz z talmudyzmem biurokratycznym. Podatki trzeba uprościć, przepisy, deregulacja. Dlaczego Polacy milionami uciekają za granicę? No dlatego, że tutaj ani nie da się pracy znaleźć, ani też przedsiębiorczy Polacy nie są w stanie dać pracy swoim bliźnim rodakom, bo władza ludowa ciśnie.
To skoro wspomniał pan o, o tych ucieczkach milionów za granicę, to jak chciałby pan zatrzymać młodych ludzi w Polsce?
Czemu uciekają milionami do Anglii?
Bądź nakłonić tych ludzi, którzy są za granicą, by do Polski wrócili?
Ano właśnie, proszę pani, ano właśnie wystarczy tylko i aż, żeby państwo polskie przestało zniechęcać Polaków do samego siebie. Wystarczy, żeby ten ciężar, ten garb nieznośny, który się tutaj kładzie na całym naszym życiu, żeby to zlikwidować.
Czyli zachęci pan, ale zachęci pan ich y, zniżkami, jakimś wsparciem dla nowo zakładanych firm?
Proszę pani, to w ogóle jak pani pyta o jakieś zniżki, to pani, to pani idee wolnościowe rzeczywiście są bardzo dalekie, bo to nie chodzi o kosmetykę. Tego trupa nie można szminkować więcej, nie można galwanizować tej żaby postpeerelowskiej.
Ale powiedziałby pan ludziom, wróćcie tu, bo.
Proszę pani, ja nie mówię ludziom wróćcie tu, ja mówię pracujcie tam, kochani rodacy, i czekajcie na moment, kiedy tę władzę warszawską zdołamy obalić i wtedy wracajcie, i wtedy wracajcie. Na razie dbajcie o swoje rodziny, dbajcie o to, żebyście mogli godnie wychowywać swoje dzieci, ale pamiętajcie o tym, że jesteście Polakami i wróćcie tutaj, jak tylko godzina wybije. Mam nadzieję, że już niedługo.
To na koniec jeszcze edukacja. Mówi pan nie Ministerstwu Edukacji Narodowej. To jest zła instytucja, czy źle zarządzana? To jest złe ministerstwo? Jest do likwidacji czy, czy do zmiany?
To jest, to jest system, to jest system, to jest system, proszę pani, powołany do istnienia przez masonerię w osiemnastym wieku, kontynuowany przez następne stulecia rozbiorów Polski i niestety zmodyfikowany na naszym terytorium przez takich ludzi jak Józef Stalin.
Kto wtedy miałby ustalać program, jeżeli nie byłoby M E N-u?
To wszystko jest do wyrzucenia.
Ale jeżeli chodzi o edukację, to...
System przymusowej, zbiurokratyzowanej, scentralizowanej edukacji jest do niczego.
Czyli obowiązek edukacyjny powinien zostać zniesiony, pana zdaniem?
Pracuję w tym. Jestem wolnościowcem także i w tej mierze, dlatego że przedkładam prawa rodzicielskie nad prawa stanowione przez parlamenty. W Polsce mamy taką sytuację, w której prawa rodzicielskie nie tylko w systemie edukacji są gwałcone przez władzę. Mili państwo ministrowie, premierzy podetknęli przecież w ostatnich tygodniach pigułkę wczesnoporonną dziatwie szkolnej. Dzieci, którym nie wolno sobie kupić szklaneczki piwa bez pozwolenia, te dzieci są przez pana ministra zapraszane do apteki. Kupcie sobie, dziateczki, pigułeczkę wczesnoporonną.
Czyli edukować powinni rodzice, a nie szkoła, tak?
Gwałcenie praw rodzicielskich to jest jeden ze sposobów na rozwalanie państwa polskiego, niszczenie polskiej i katolickiej tradycji. Hasła mojej kampanii: wiara, rodzina, własność. To są trzy wartości, do których stosunek państwa określa w pełni wartość i prawowitość tego państwa. To państwo jest nieprawowite. Te władze, tego prezydenta, rezydenta Komorowskiego, tych premierów Kopacz, Tuska, innych zdrajców stanu, jak najszybciej, proszę państwa, obyśmy zobaczyli pod wspólnym adresem przy ulicy Rakowieckiej w Warszawie. Mam nadzieję, że będą się potem pięknie sypać na procesach pokazowych, będą jedni drugich oskarżać o to, kto miał większy udział w sprawie zamachu smoleńskiego.
w w w kropka mam prawo wiedzieć kropka p l to jest portal, na którym mogą Państwo uzyskać więcej informacji na temat kandydatów.
Mam nadzieję, że tego doczekamy.
Grzegorz Braun, kandydat na prezydenta, był naszym gościem.
w w w kropka grzegorz braun dwa tysiące piętnaście kropka p l. Na tę stronę zaglądajcie państwo, zostańcie z Bogiem.
Dziękuję bardzo.